Najważniejszą rzeczą, proszę Państwa, wpływającą na bezpieczeństwo ruchu są opony, jest ich wymiana na zimowe. I tak właśnie chciałem zacząć od opon. Wprawdzie wymogu ustawowego nie mamy, ale rosnąca świadomość społeczna w zakresie bezpieczeństwa ruchu drogowego, jak i coraz mniejsza dostępność opon wielosezonowych powoduje, że zdecydowana większość z nas opony wymienia. Natomiast chciałbym tutaj zwrócić uwagę, że trzeba pamiętać o dwóch rzeczach. Głębokość bieżnika 1,6 mm. Polecam nie przekraczać wymiaru granicznego 4 mm. Jeżeli jest mniej, opony należy wymienić. I druga rzecz, musimy też pamiętać o dostosowaniu prędkości do warunków panujących na drodze. Nawet nowe opony zimowe najlepszej marki nie zapewnią nam bezpieczeństwa, jeżeli kierowca nie będzie świadomie używał pojazdu. Kolejną rzeczą, drodzy Państwo, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jest oświetlenie zewnętrzne pojazdu, które powinno być sprawne w okresie całego roku. Natomiast w okresie zimowym, kiedy wcześniej zapada zmrok, jesteśmy gorzej widziani na drodze. W związku z tym no, to oświetlenie powinno być w pełni sprawne, ono ma szczególne znaczenie w okresie zimowym. Tu chciałbym też zwrócić uwagę na podczas konieczności wymiany żarówek na przykład, żeby sugerować się też, no, kupować dobrej jakości żarówki z homologacją i zadbać też o to, żeby światła były sprawne, ale również dobrze ustawione. Mówię tu o reflektorach przednich, ponieważ żarówka złej jakości lub źle ustawione światło powoduje oślepianie innych uczestników ruchu drogowego. My też gorzej widzimy, uczestnicy ruchu mają z tego powodu kłopot. Oświetlenie zewnętrzne, tak jak i przednie, jak i tylne, no musi być w pełni sprawne zawsze, natomiast szczególnie w okresie zimowym. Następną rzeczą, drodzy Państwo, o której chciałem powiedzieć, to jest płyn do spryskiwaczy zimowy, który też jest odporny na niskie temperatury. Jeżeli nam został po okresie letnim płyn letni, należy go zużyć i zalać układ płynem zimowym. On będzie nam tutaj zapewniał czyszczenie szyby w okresie zimowym, a jednocześnie nie będzie zamarzał nam w układzie i nie będzie powodował uszkodzeń. Kolejną rzeczą jest sprawdzenie płynu chłodniczego. Płyn chłodniczy jest w okresie całego roku taki sam w układzie, nie ma konieczności wymiany jego na zimowy, natomiast podczas eksploatacji on traci swoje właściwości przeciwzamarzeniowe, które to są zwykle minus 35, minus 37 stopni Celsjusza.
I należałoby przed sezonem zimowym sprawdzić, czy tych właściwości płyn chłodniczy nie utracił. Jeżeli utracił, możemy uzupełnić układ koncentratem, który znacznie obniża temperaturę krzepnięcia, lub jeżeli już jest mocno zużyty, płyn należy wymienić na nowy. Kolejną rzeczą, drodzy Państwo, jest źródło prądu w naszym samochodzie, czyli akumulator. No zwykle nie wiemy nawet, że go mamy, bo jak działa sprawnie, no to tutaj nie ma konieczności jakby sprawdzania ingerowania, ale przed sezonem zimowym polecałbym jednak, żeby sprawdzić stan przewodów, zacisków zabrudzone, należy je oczyścić, potem można zakonserwować je wazeliną techniczną, żeby zapewnić dobry styk i przepływ prądu. Również należałoby przy akumulatorze sprawdzić jego zdolność rozruchową, ponieważ jak wiemy, zdolność rozruchowa akumulatora spada wraz ze spadkiem temperatury. W okresie zimowym, zwłaszcza przy niższych temperaturach, no może być kłopot z odpaleniem samochodu rano, dlatego też polecałbym sprawdzić jego zdolność rozruchową, podjechać do warsztatu, serwisanci sprawdzą to przyrządem. Jeżeli jest akumulator ma niską zdolność rozruchową, trzeba go doładować zewnętrznie, bo sam alternator jakby tutaj nie zawsze sobie poradzi, zwłaszcza wtedy, kiedy używamy dużo odbiorników prądu typu wycieraczki, dmuchawy, ogrzewanie szyb w krótkim czasie jeżdżąc po mieście. No niestety alternator nie jest w stanie doładować akumulatora. Polecałbym też sprawdzić jego zamocowanie do nadwozia, bo luźny akumulator no może podczas jazdy po nierównościach może doprowadzić do uszkodzenia wewnętrznego, no i będzie konieczność wymiany akumulatora na nowy. Chciałbym jeszcze, drodzy Państwo, zwrócić uwagę na jakość paliwa. Dotyczy to głównie samochodów z silnikiem diesla, gdzie paliwo no, jest inne na lato, inne na zimę. Polecałbym wymienić filtr paliwa na nowy przed okresem zimowym. No i przede wszystkim pytać na stacjach benzynowych, czy sprzedawcy posiadają paliwo zimowe odporne na niskie temperatury, bo w silnikach diesla no, wprawdzie nie doprowadza się do zamarznięcia paliwa, natomiast te początki krystalizacji powodują, że paliwo nie będzie dostarczane do silnika, no i silnik nie będzie mógł pracować. Na koniec, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć o tak zwanym zimowym pakiecie startowym, jak my w środowisku nazywamy, czyli skrobaczka do szyb, odmrażacz do zamków, szczotka do odśnieżania pojazdu. No, są to takie podstawowe rzeczy, ale one nam bardzo ułatwiają życie zimą. Polecałbym, zwłaszcza po myciu samochodu, wytrzeć uszczelki drzwi i dobrze jest, są preparaty specjalne, natomiast można Natłuścić je jakimś ogólnodostępnym preparatem. One wtedy nie przymarzają, zwłaszcza po myjni, ale również jeżeli są opady śniegu, następuje topnienie, wpływa w uszczelki, potem nie można otworzyć drzwi rano. Tak samo zamki w pojeździe też należałoby, zwłaszcza od zewnątrz, potraktować preparatem do odmrażania. No i wtedy rano nie mamy problemu z otworzeniem pojazdu. Reasumując, proszę Państwa, wymieniamy opony, sprawdzamy oświetlenie, sprawdzamy płyny w pojeździe, sprawdzamy akumulator, kupujemy pakiet startowy zimowy i cieszymy się z bezpiecznej jazdy.